Wszyscy przestrzegali przed meczem z Koroną i to się okazało słuszne.
No tak, zgadza się. Sami dziś uczuliliśmy się przed tym meczem, że będzie to ciężkie spotkanie. No nie da się ukryć, Korona zagrała bardzo dobrze w obronie, ciężko było nam się przedostać pod bramkę przeciwnika. No w pierwszej połowie mieliśmy w tej drugiej minucie taką sytuację, by Karol ją wykorzystał, to może by to się wszystko inaczej potoczyło, aczkolwiek wydaje mi się, że ta pierwsza połowa w naszym wykonaniu była stosunkowo dobra, a druga połowa, no nie weszliśmy w nią tak jak sobie zakładaliśmy, straciliśmy bramkę jedną, drugą i później już ciężko było cokolwiek zrobić, bo Korona dobrze była zorganizowana i wygrali zasłużenie.
A ta sytuacja, po której był rzut wolny, jak
Po której faulowano, no to było przed polem karnym, czyli wszystko się zgadza.
faulowany byłeś na linii.
Szkoda, że Maciej nie wykorzystał, bo na treningach takie sytuacje wykorzystuje.
Ale to było przed polem karnym, tak? Bo są zdjęcia w internecie, gdzie
Tak, zgadza się. To... Nie, to było przed polem karnym chyba. Tak mi się wydaje, no.
strata punktów boli, a teraz trzeba myśleć już o kolejnym meczu, tak? Wyjazd do Lecha, bezpośredni rywal.
Strata boli, tym bardziej, że pierwsze dwa mecze wygraliśmy na bardzo ciężkim terenach, a dzisiaj mogliśmy pokusić się o kolejne 3 punkty i naprawdę fajnie by to wyglądało. No szkoda, bo straciliśmy w tych dwóch pierwszych meczach dużo sił, dzisiaj tego nie wykorzystaliśmy. Teraz mamy przed sobą bardzo ciężki mecz w Poznaniu i aczkolwiek może i łatwiejszy, bo będziemy grać z kontry.
No tak, może w pierwszej połowie myślę, że mogliśmy się pokusić o zdobycie bramki, pierwszej bramki, no ale niestety wyszliśmy na drugą połowę, początek słaby, straciliśmy dwa gole, próbowaliśmy gonić się. Czy zabrakło czasu? Myślę, że były też sytuacje, żeby wcześniej zdobyć gola, bo przy 2 minuty po stracie bramki mieliśmy sytuację na 1-1, gdybyśmy strzelili, mogło być różnie.
Teraz mecz z bezpośrednim rywalem w walce o czołowe miejsce.
No tak, na pewno trzeba przeanalizować te dobre i złe momenty w dzisiejszej grze i jechać do Poznania, walczyć o punkty.
Dzięki.
Okazało się, że atak pozycyjny jest dużo trudniejszy niż gra z kontry.
No nie wiem, myślę, że z boiska mi się wydawało, że w pierwszej połowie byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym i Korona praktycznie stworzyła sobie jakieś tam sytuacje. My mieliśmy może nie jakieś stuprocentowe, ale okazje ku temu, żeby zdobyć bramkę były.
Na pewno po tym meczu jest niedosyt, bo moje odczucie z boiska było i wielu innych chłopaków z drużyny, że ten mecz był do wygrania i mieliśmy tyle okazji, że po prostu zabrakło nam, myślę, w tym meczu skuteczności i cierpliwości w rozgrywaniu piłki. Mieliśmy swoje okazje, no niestety nie wykorzystaliśmy. Korona gdzieś nas ukąsiła jeden raz, później drugi raz, strzeliśmy za późno. Myślę, że tą bramkę taką, żeby złapać jakiś kontakt z Koroną, to że za późno zdobyliśmy tą bramkę.
A nie powinniście z dystansu więcej uderzać? Bo bramkarz w pierwszych minutach pokazał kilka razy, że niezbyt pewnie odbija też.
To znaczy myślę, że to pan powinien kierować bardziej do ofensywnych graczy, czy czemu nie uderzali więcej z dystansu. Myślę, że tak jak pan wspomniał, myślę, że tych strzałów mogło być więcej, no ale kilka było i myślę, że nawet w pierwszych minutach, gdybyśmy już sobie otworzyli wynik, ten mecz na pewno inaczej też by się ułożył, gdzie dobijał Karol Świderski, to była też dobra sytuacja. No ale niestety, czasem tak w sporcie bywa, że nie zawsze lepszy wygrywa, a uważam, że byliśmy na pewno lepsi w tym spotkaniu.
Dzisiaj często tam podłączałeś się do akcji ofensywnych i miałeś przed sobą w sumie chyba wszystkich skrzydłowych dzisiaj, tak? Bo się zmieniali często.
To znaczy,
Tak, tak był Karol Mackiewicz, był Świderski, był...
takie były założenia przez trenera na Probierza i starałem się je realizować jak najbardziej, bo dużo miejsca miałem na bokach i po prostu starałem się jak najlepiej. No szkoda, że gdzieś brakowało tej kropki nad i w tych ostatnich dograniach, gdzieś brakowało, gdzieś tu słupek, gdzieś uderzenia takie, gdzie bramkarz był w stanie obronić. No czasami tak w sporcie bywa, no niestety, no przykro nam jest, ale nie dołujemy się i skupiamy się teraz już na Lechu Poznań.
No właśnie, do Lecha jedziecie, gdzie raczej będziecie mogli grać to, co lubicie najbardziej, czyli z kontry.
To znaczy, no ta gra nam z kontry myślę, że lepiej wychodzi i w tym jesteśmy mocni i Lech musi się nas bać. No, my tam nie jedziemy tam się przyglądać, stać i ten, tylko jedziemy po 3 punkty.